Cześć siemaneczko moi drodzy, z tej strony Malberio i witam was w kolejnych poczynaniach Barbarzyńcy. Troszeczkę minęło od poprzedniego odcineczka, ale to nic nie szkodzi. Wracamy ze serią na kanał. Moi drodzy, trzeba iść naładować ekwipunek, trzeba zbić parę bossów, może jakieś morki dzisiaj przez cały dzień uwalimy. Może jakieś chwarki pójdziemy, zobaczymy, co czas przyniesie. Ty zostaw łapeczkę w górę i subika na kanale, a ja zapraszam do oglądania. W pierwszej kolejności, widzowie, słuchajcie, ogarniamy swój ekwipunek, bo mam tutaj totalny syf po lataniu duszków w zamku, także ogarniamy to wszystko i zaraz kminimy, jakiego bossa idziemy. W pierwszej kolejności, widzowie, słuchajcie, zdecydowałem, że pójdziemy Drauga, ponieważ wylosowało mi się tutaj w tygodniówce, a tygodnióweczkę dzisiaj na odcineczku będziemy kończyli, a żeby pójść sobie Drauga, trzeba wziąć odpowiednie, widzowie, bufki z gildii i oczywiście nie zapomnimy też o rzeczach, które są na niego potrzebne. Gdy już mamy wszystko w swoim ekwipuneczku, czyli dwie wielkie flasze oraz orcze zioło i lawę z Kemenak plus 100 imperiałów i 10 esek i glif bakalarski, który da nam dodatkowe psychodoświadczenie z bossa, no to klikamy sobie tutaj u obserwatora Glana Hein. Mam sprawę dotyczącą kryształu czasu, tak ile potrzeba, no i klikamy, biorę. Traci 100 imperiałów, 10 esencji, a ile będzie kosztować kolejny, to nas już nie interesuje, bo my idziemy tylko jednego. Skończył mi się pufek na odpoczynek, także troszeczkę dłużej może to potrwać. Potki mamy, także wbijamy na instancję i trzymajcie kciuki, żeby był drop. Gdy zobaczyłem, jak na instancji ciężko się pota potkami za 200, postanowiłem, widzowie, kupić potki, które będą leczyły mnie po 500, bo powiem wam szczerze, jest dramat, nienawidzę czekać, zanim się wypota i tak dalej, i tak dalej, dlatego kupujemy większe potki, żeby to mogło szybciej nam zlecieć. Kiedy udało mi się przejść przez widmowych uruków, moim oczom ukazał się widmowy heros, na którego dzisiaj miałem chrapkę i mam dziwne wrażenie, i miałem dziwne wrażenie, że coś z niego dzisiaj nam tu spadnie, dlatego postanowiłem od razu go zaatakować. Gdy ten nieudacznik rzucił mi subdrifem odda, pomyślałem, że w tej gierce już nic bardziej mnie nie zdenerwuje. Dlatego przystąpiłem dalej do szukania itemków na instancji. Zebrałem już wszystkie itemki, więc zostało tylko przywołać tego gałgana, zabić go oraz zdropić w końcu jakiegoś fajnego rarka.
I w ten właśnie sposób moim oczom ukazał się trop przerażenia, który prawdopodobnie zaraz sprzedamy. Z racji tego, że odebrałem sobie właśnie 5 kluczy i mam w drugim zadaniu pokonaj Morana Lugus co najmniej ze ścieżki przygody, bym musiał ubić chociaż jednego z nich, nie będę ryzykował, przelosuję to sobie właśnie na chwara, co mi się właśnie w tym momencie udało i pójdziemy 6 razy chwara, ale nie zwykłego, bo pójdziemy harda. I spróbujemy coś wydropić, także trzymajcie kciuki, a ja będę wbijał powoli na Insta. W połowie drogi do chwara zauważyłem, że ekspię Bidrifa Lorna, a obok niego Magni Drifa Ulka. Stwierdziłem, że to kompletnie nie ma sensu, ale postanowiłem to zostawić, bo brakowało bardzo mało poziomu do wbicia kolejnych leveli, mianowicie Bidriff Alor 9 poziom, a Magni Drift Ulk 10 poziom. Kiedy wywaliłem się na grupce dwóch zaprzetrzonych, stwierdziłem, że ten barba to się nadaje tylko na odłamki, aczkolwiek nie poddałem się dalej i będę biegł dalej. Niestety, ale znowu mi się skończyły cholerne duże potki po 500, dlatego musiałem korzystać z dwusetek, a to było bardzo męczące, a już stwierdziłem, że nie chce mi się wydawać platyny na te 500. I już na drugim chwarku, na hard chwarku mamy furiony z azwarami węży. Jakie to furionki spadły, widzowie? 1S z biorbem Seatem niestety, ale 49%, także odłameczki jakieś będą. Mamy pierwszego rarka, także ja jestem zadowolony, możemy lecieć dalej z chwarkami. Niestety przy próbie wejścia na trzeciego hard chwara zobaczyłem, że nie mam tropów trwogi oraz mam tylko jeden środek kiroprotekcji, więc postanowiłem pójść i uzupełnić to o 4 dodatkowe sztuki, gdyż do ubicia jeszcze miałem 4, żeby odebrać 5 kluczy do tygodnióweczki. Po chwili namysłu w depozycie stwierdziłem, że nie zaszkodzi kupić też platyny, ponieważ kończą mi się niestety te paczki platynowe. Plata na serwerze Thanar przekracza cenę 2 600 000. Niestety, bardzo droga platynka jest na serwerze, ale nie miałem wyjścia, musiałem ją kupić i musiałem kupić jakieś potki, bo bym się wykończył inaczej. Po wejściu na instancję chciałem zobaczyć, jak wyglądają moje drify i sprawdzając, zobaczyłem, że Magni Drift Ulk ma 99%, także po tym chwarku wbije już 10 poziom, a Bidriff Aldord powolutku jeszcze pewnie z 2 chwarki albo 3 i też bije 9 level.
No i niespodziewanie przy kolejnym biciu, chyba piątym, jak się domyślam, Magnidrift Dur, widzowie. A Magnidrifta Dura potrzebujemy, a to chyba spieniężę i sobie zamienimy to z jakimś durkiem. Tutaj kupimy jeszcze durki i zrobimy sobie Magnidura. Także naprawdę moim zdaniem bardzo fajny drop, cieszył się z niego mega. A to był nasz chwarek aktualnie czwarty, przepraszam, jeszcze dwa chwarki nam zostały, także póki co na razie chwarek mega oddaje. Lecimy dalej. Po wejściu na piątą instancję hard chwarka postanowiłem zmienić ekspione drify, bo Bidriff Alor wbił 9 poziom, Magnidriff Ulk wbił 10 poziom i teraz się wezmę za Bidriffa Lorda 8 poziom oraz Magnidriffa Astacha albo Magnidriffa Ulka. Albo w sumie bym mógł ekspić na razie Magnidriffa Astacha i Magnidriffa Ulka do poziomów 10 i tak chyba właśnie to zostawię. Po 5 hardchwarach okazało się, że nie kupiłem jednego środka kiroprotekcji i będę musiał lecieć i go kupić. Oczywiście jak zawsze moje złe obliczenia wzięły górę. I tutaj kolejny błąd, bo zapomniałem <laughs> naładować ekwipunku i teraz będę latał, widzowie, w 6 itemkach rozładowanych niestety. Zobaczymy, jak pójdzie nam z tym chwarem. Będzie ciekawie na pewno. Po pierwszym zgonie na pierwszej grupce, czy na drugiej grupce postanowiłem opuścić instancję, bo stwierdziłem, że to nie ma sensu, bo biłem po niecałym 1000, więc lecę się naładować i lecimy ostatniego hardchwara. Po naładowaniu ekwipunku stwierdziłem, że od razu sobie zodłamkuję te furionki oraz wyjmę orby, także możecie zobaczyć, jak wyglądało czyszczenie ekwipunku. Gdy już wszystko sprzedałem, postanowiłem udać się do gildii i wziąć bufka na tego ostatniego chwara, z którego mam nadzieję, że jeszcze coś tam będzie w stanie wypaść. Po swoim ostatnim chwarku w końcu mogę odebrać swoje oczekiwane 5 kluczy i wylosować sobie powolutku morkę razem z Lugusem, ponieważ właśnie idziemy na moreczkę z dość fajnym PT.
Także myślę, że będzie ciekawie. Oczywiście trzeba w gildii zmienić bufka. Bierzemy odporność na uroki, odporność na zimno i odporność fizyczne. I będziemy liczyli, krótko mówiąc, na to, że Morka nas nie dojedzie. Pewnie jesteście ciekawi, jakie PT zmajstrowaliśmy. To mianowicie jest ja, jest W, jest Hermanek, jest też Maciej, który chyba zaraz do nas hopnie albo będzie grupkę atakował, oraz jest randomowy druid. Żebym wiedział, że Elziuko przed chwilą zalogował, to byśmy wzięli Elziuko, ale no niestety się nie wyrobił. Także zobaczymy, jak ta morka nam pójdzie. Myślę, że będzie ciekawie, bo rycerz będzie musiał debufka dawać. Niestety po wejściu na morkę okazało się, że nie mam imperiałów, więc mój kochany ziomek WW, widzowie, pożyczył mi 60 imperiałów. Tylko pytanie, czy to się udało wylosować, czy tego się nie udało wylosować? Zaraz zobaczymy. Udało się wylosować, także W, dziękuję Ci na odcineczku i pozdrawiam cieplutko. Z racji tego, że było bardzo dużo osób na morce, nie udało nam się uzbierać okruchów, więc musieliśmy wszystko zbierać pod wejściem na morkę. Dzięki temu, że W spotkał znajomego na morce, uzyskał wszystkie okruchy, które są nam potrzebne. Chyba wszystkie, bo sam nie jest do końca pewny, więc zaraz to zweryfikujemy. Tak jak myślałem, udało się zebrać wszystkie okruchy w bardzo szybkim czasie, dzięki oczywiście W, i będziemy wlatywać w moreczkę. Właśnie przyszło mi na kopertę, że dostałem prowizję od poleconego gracza i pamiętajcie widzowie, rejestrując się z kodem Malberio z mojego reflinku macie 7 dni konta premium, także ja wam polecam oczywiście. Pamiętajcie, to jest mega wsparcie dla mnie, za które wam oczywiście bardzo dziękuję. Stojąc i patrząc, jak chłopaki sobie radzą z debuffem na tej morce, postanowiłem kupić sobie troszeczkę większych potek. Na wszelki wypadek, jakbym miał zamiar parę razy paść na tej morce. Po krótkim czasie wrzucania debuffów zauważyłem, że W dostał padaczki i zaczął się kręcić w miejscu. W chciał pokazać swoją wyższość i hopał razem z Hermankiem, ale niestety w pierwszej rundzie już odpadł z tej walki. Chłopakom w końcu się udało i będzie oro. Jednak nie będzie oro, bo W się pomylił i żadnej truty nie było, także trzeba uciekać z walki. Czasami tak bywa. Nie wiem, co się dzieje, ale po... Co? Jak jest 10. runda? Ej, czekajcie widzowie, bo nie wiem, co się dzieje. 5 debuffów było, nie 4, to jest ucieczka. O co chodzi? Co tu się teraz stało?
Dobra, czyli kolejna ucieczka z Morki. Nie wiadomo, o co chodzi, widzowie. Powiem wam szczerze, nie wiem, jakim cudem to jest 10. runda. <laughs> Już 11. Nie mam bladego pojęcia. No co tu biega? Przecież debuffa się wrzuca 5 rund. To co oni zostali i jeszcze wrzucali debuffa? O kurde, grubo się tu dzieje, powiem wam. Dobra widzowie, chyba im się udało wbić. I jest oro. Udało się i jest oro, ale podobno takie komplikacje tam w środku się dzieją tej morki, że ja jednak to się cieszę, że już debuffem nie gram. No i niestety widzowie, brak slotów, słuchajcie, szybko wszyscy popadali. Ja zginąłem tylko raz i to w pierwszej rundzie jak hopłem od razu, znaczy w drugiej rundzie jak hopłem od ukazu. No powiem wam, nieciekawie to mega wygląda. Dobra, po kolejnych widzowie próbach udało się w końcu zaatakować Morkę. Zaraz wam pokażę czasówkę, co się tu odpierdziela. Bo powiem wam szczerze, no tak grubych akcji to ja dawno nie widziałem na Morce. Mam nadzieję, że nam jakoś pójdzie zbicie tej Morki. Mamy w końcu ponad 17 KDMG W w zespole. Także lecimy. Prawdopodobnie ubiliśmy tą Morkę, ale jeszcze pewny nie jestem, bo to różnie bywa. Dobra, udało się na całe szczęście. Został tylko sam Lugus, ale niestety bez dropa. Tyle męki, tyle wszystkiego. I nawet tropa przerażenia nie dostałem. No i widzowie, okazuje się, że Maciej zdropił ciernia 1B 49% z biorbem Paatem. Także gzy Maciejku, dropka.
Piękna sprawa, zrobić coś widzowie w końcu z takiego bossa. No i co, będziemy kminili dalej. Planuję, słuchajcie, zmienić teraz sobie jakieś drifki, więc będziemy kombinowali. Odbieram sobie 5 kluczy i zaraz widzimy się w depozycie. A jednak stwierdziłem, widzowie, że na razie nie będziemy zmieniali na tego Magnidura, bo ja tutaj mam jeszcze niestety bardzo dużo do wyekspienia tego dura, mam 8 poziom, więc normalnie mi się to nie opłaca. Poczekam sobie, może jeszcze coś zdropimy, może jeszcze, słuchajcie, jakieś drifki nam spadną i wtedy będziemy działali. Jeżeli już wyekspimy te drifki na takie 10. poziomy wszystkie, to wtedy może zacznę zmieniać na Magni drify, bo na razie to się w ogóle prawie nie opłaca. Także widzowie, to na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał, taki format. Ja zapraszam was do zostawienia łapki, suba oraz komentarza pod odcineczkiem, byle jakiego, możecie cokolwiek napisać, jak wam minął dzień, co zdropiliście i tak dalej, i tak dalej. Także pozdrawiam was serdecznie i do następnego odcineczka. Siema, yo i cześć.